Odcinek pod tytułem Pół człowiek, pół wiadro. A chodzi mi o opatentowane wiadro. Także patrzcie, co to kurde ten, co tu się odjebało. <laughs> Wielokrotnego użytku. Kurwa, zakręcane. E, tak szczerze to co? Wiertło, tylko musi być twarde dno. E, <laughs> wentel od koła samochodowego. Sobie pyk, trzyma szczelnie. Nie ma opcji, żeby się coś tu odpierdoliło, nie? Także kurde, no jestem zadowolony z, zadowolony z siebie. Kurde, i znowu z tym ogniem mam problem, nie? Ale to zawsze, jak coś chcemy, kurde, wygrać, to zawsze, kurwa, zawsze coś wychodzi nie halo, nie? No zobaczymy na tym. Dobra, nie wyjdzie. No, bez żadnego jakiegoś większego. No i tak działa. <clears throat> Konsumujesz, zakręcasz, odkładasz i czekasz do kolejnego. Także pozdrawiam, gdyby ktoś był zainteresowany, to dawajcie w komentarzu, zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? <laughs> Siemano.